Wielki Piątek to szczególny dzień, kiedy wspominamy mękę i śmierć Pana Jezusa. Rano w tym dniu w naszych kaplicach, świątyniach odprawiane są najczęściej właśnie sprawowane nabożeństwa Drogi Krzyżowej. Wieczorem natomiast spotykamy się na liturgii Męki Pańskiej. Ja dzisiaj chciałbym zaprosić Was wszystkich do tego, byśmy przeszli właśnie 14 stacji. Chciałbym zaprosić Was do udziału w takim krótkim nabożeństwie Drogi Krzyżowej. I chciałbym, żebyśmy, wsłuchując się te rozważania przy każdej z tych stacji, tą naszą modlitwę ofiarowali w intencji wszystkich chorych i cierpiących. Chciejmy modlić się szczególnie za tych, którzy cierpią na różne trudne, nieuleczalne choroby, którzy przebywają w hospicjach, którzy całkowicie stracili nadzieję. Chciejmy prosić o ulgę w cierpieniu dla nich, ale też o to, aby w tym swoim trudnym życiowym doświadczeniu doświadczyli obecności, bliskości Jezusa. Prośmy również za ludzi samotnych, za ludzi, którzy przeżywają różne życiowe trudności, problemy. Prośmy, aby oni wszyscy doświadczyli w swoim życiu bliskości Jezusa. Zapraszam do przejścia razem ze mną właśnie tych 14 stacji i zapraszam do takiego wspólnego rozważania przy każdej z tych stacji, do wsłuchiwania się w to słowo, które zostało przygotowane. Stacja pierwsza. Jezus na śmierć skazany. Kłaniamy Ci się, Panie Jezu Chryste, i błogosławimy Tobie, żeś przez krzyż i mękę swoją świat odkupić raczył. Panie Jezu, zostałeś skazany, choć nie miałeś na swoim sumieniu żadnej winy. Ty, święty, stałeś milczący przed przedstawicielem władzy rzymskiego imperium. Piłat nie interesował się Twoim królestwem, jakże innym od tych doczesnych, znanych nam z historii.
Zbawicielu, nie broniłeś się, przyjmując niesprawiedliwy wyrok, bo chciałeś być z wszystkimi, którymi w dziejach świata poniewierano i których fałszywie oskarżano. Jezu, cichy baranku, pragnę razem z Tobą znosić wszelkie trudy życia. Któryś za nas cierpiał rany, Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami. Stacja druga. Jezus obarczony krzyżem. Kłaniamy Ci się, Panie Jezu Chryste, i błogosławimy Tobie, żeś przez krzyż i mękę swoją świat odkupić raczył. Jezu, na Twoje ramiona rzucono belkę krzyża, który jest ceną naszego zbawienia. Dźwigasz w nim cały świat pogrążony w ciemnościach grzechu i rozpaczy. Ocalasz, Panie, całe stworzenie. Jesteś odkupicielem ludzkości, bo nadajesz ostateczny sens dziejom. Ty ratujesz nas od beznadziei, smutku i rozpaczy, bo sercem przepełnionym miłością przyjmujesz jarzmo szorstkiego i ciężkiego krzyża. Ty uczysz nas, jak podejmować krzyż codziennych zadań, spełnianych tak często pośród szarych dni. Jezu, tak trudno nam się godzić na codzienne małe krzyże, różnego rodzaju próby, niespodziewane choroby, krzyż znoszenia z miłością kogoś, kto jest nam nieżyczliwy, obraża nas czy lekceważy. Tak często ociągam się w podejmowaniu krzyża codziennych obowiązków. Boję się, czy podołam. Wszystko dlatego, że zbytnio liczę na moje ograniczone możliwości. Zbyt rzadko zapraszam Cię, byś mógł mi dźwigać krzyż, byś pomógł mi dźwigać krzyż razem z Tobą. Któryś za nas cierpiał rany, Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami. Stacja trzecia. Jezus upada pod krzyżem po raz pierwszy. Kłaniamy Ci się, Panie Jezu Chryste, i błogosławimy Tobie, żeś przez krzyż i mękę swoją świat odkupić raczył. Panie, solidaryzujesz się z tymi, którzy dźwigają krzyż samotności, choroby, odrzuconej miłości, krzyż zdrady i życiowych porażek.
Jezu, z trudem podniosłeś się z ziemi. Idziesz dalej cały obolały. Mąż boleści, przed którym zakrywa się twarz. Pomóż nam powstać do nowego życia, życia odkupionego za cenę Twojej krwi, obficie spływającej na krzyżową drogę. Proszę Cię, naucz mnie powstawać z grzesznych upadków i zawsze pamiętać o Twojej miłości do mnie. Któryś za nas cierpiał rany, Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami. Stacja czwarta. Jezus spotyka swoją matkę. Kłaniamy Ci się, Panie Jezu Chryste, i błogosławimy Tobie, żeś przez krzyż i mękę swoją świat odkupić raczył. Maryja. Ona jedyna rozumiała mękę swojego Syna, jego uniżenie i nieznośne cierpienie. Tak właśnie miało się wypełnić Pismo i zapowiedzi proroków. Panie Jezu, w Twoich ranach jest nasze zdrowie. Maryjo, patrzysz na Jezusa, Pana nieba i ziemi, tak bardzo obarczonego naszymi grzechami. Przebacz nam, ilekroć zapominamy, jak wielkim cierpieniem odrzuconej miłości zostaliśmy odkupieni. Maryjo, naucz mnie, jak pocieszać innych bez wielu słów, a jedynie przez moją dyskretną obecność. Któryś za nas cierpiał rany, Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami. Stacja piąta. Szymon Cyrenejczyk pomaga nieść krzyż Jezusowi. Kłaniamy Ci się, Panie Jezu Chryste, i błogosławimy Tobie, żeś przez krzyż i mękę swoją świat odkupić raczył. Jakże bardzo podobni jesteśmy do Cyrenejczyka, zajęci sobą, pracą, codziennymi obowiązkami. Nie mamy chwili dla Pana Boga, brakuje nam czasu nawet dla własnej rodziny, dla potrzebujących, którzy wołają o pomoc w najmniej odpowiednim czasie. Boimy się dźwigać cudzy krzyż, niechętnie poświęcamy czas dla innych. Panie Jezu, jak bardzo świat potrzebuje nowych Cyrenejczyków, ludzi, którzy pomagać będą innym w dźwiganiu krzyża, krzyża choroby, niepełnosprawności, cierpienia.
Któryś za nas cierpiał rany, Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami. Stacja szósta. Weronika ociera twarz Jezusowi. Kłaniamy Ci się, Panie Jezu Chryste, i błogosławimy Tobie, żeś przez krzyż i mękę swoją świat odkupić raczył. Cierpiące oblicze Jezusa jest dla nas zaproszeniem do kontemplacji. Jej owocem niech będzie większa wrażliwość na potrzebujących z naszej strony pomocy, daru czasu, zrobienia zakupów czy serdecznej rozmowy. Panie Jezu, Twoją zapłatą dla nas będzie pełne wdzięczności spojrzenie i Twoje oblicze odbite w naszych miłosiernych uczynkach czy drobnych gestach uważnej miłości. Któryś za nas cierpiał rany, Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami. Stacja siódma, drugi upadek Pana Jezusa. Kłaniamy Ci się, Panie Jezu Chryste, i błogosławimy Tobie, żeś przez krzyż i mękę swoją świat odkupić raczył. Panie, ponownie ciężar krzyża okazał się nieznośny. Znów przygniótł Cię do twardej drogi. Jakie są upadki w naszym życiu? Sądziłem, że mój pierwszy upadek, grzech ciężki, zdrada miłości, niewierność, niepowodzenie czy zagubienie związane z utratą pracy będzie jedynym, że więcej nie powtórzy się brak miłości i zakłamanie z mojej strony. Myślałem, że już wiem, jak uniknąć tego, co zaburza moją relację z Bogiem, życie wewnętrzne i zdrowie. Tymczasem pojawiają się nowe grzechy. Trzeba podjąć nowe próby, wytrzymać czyjąś nienawiść i odrzucenie. Czy starczy mi sił, bym powstał, bym się nie poddał zniechęceniu i odzyskał nadzieję? Dopiero gdy moje upadki, grzechy i próby powierzę Jezusowi, będę mógł stać się oparciem dla innych, pomogę im podźwignąć się z upadku. Któryś za nas cierpiał rany, Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami.
Stacja ósma. Jezus spotyka płaczące niewiasty. Kłaniamy Ci się, Panie Jezu Chryste, i błogosławimy Tobie, żeś przez krzyż i mękę swoją świat odkupić raczył. Nasz Pan powiedział kiedyś do swoich uczniów: błogosławieni, którzy teraz płaczecie. Teraz On sam, Król Królów, płacze. W ten oto sposób realizuje tajemnicę swego królestwa na tej ziemi. Ziarno rzucone we łzy bezsilności. Wiemy jednak, że kto we łzach sieje, żąć będzie w radości. Postępują naprzód wśród płaczu, niosąc ziarno na zasiew. Z powrotem przychodzą wśród radości, przynosząc swoje snopy. Któryś za nas cierpiał rany, Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami. Stacja dziewiąta. Jezus upada po raz trzeci. Kłaniamy Ci się, Panie Jezu Chryste, i błogosławimy Tobie, żeś przez krzyż i mękę swoją świat odkupić raczył. Jezu, spraw, bym tego dnia, w którym wszystko mi się zawali, ponad gruzowiskiem moich planów i zamierzeń, zdążył zobaczyć Ciebie, upadającego trzeci raz pod krzyżem. Pomóż mi, bym z Twoją pomocą odkrył, że dom budowany na piasku mojej samowystarczalności wcześniej czy później musi się zawalić. Pomóż mi budować moje życie na skale miłości ukrzyżowanej. Wówczas będę miał siły, nawet poddany wielkiej rozpaczy, by powstać razem z Tobą także z mojego kolejnego upadku, by odbudować świątynię mego serca, w której chcesz zamieszkać. Któryś za nas cierpiał rany, Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami. Stacja dziesiąta. Jezus z szat obnażony. Kłaniamy Ci się, Panie Jezu Chryste, i błogosławimy Tobie, żeś przez krzyż i mękę swoją świat odkupić raczył.
Jezu, Twoje ogołocenie przywróciło nam utraconą przez nasze grzechy godność dzieci Bożych. Już nie szpeci nas grzech, przestała ciążyć nieznośna wina z powodu naszego błądzenia. Twoje skrajne ubóstwo stało się paradoksalnie naszym bogactwem. Któryś za nas cierpiał rany, Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami. Stacja 11. Jezus przybity do krzyża. Kłaniamy Ci się, Panie Jezu Chryste, i błogosławimy Tobie, żeś przez krzyż i mękę swoją świat odkupić raczył. Panie, przybito Cię do krzyża. Ty, Boże Wszechmocny, Słowo, które stało się ciałem, pozwoliłeś okazać swoją bezsilność. Zgodziłeś się umierać śmiercią niewolników, by przywrócić nam utraconą wolność. Pomóż mi odkrywać dzień po dniu, że moc w słabości się doskonali. Pomóż mi uwierzyć, że cierpienie, jakiego doświadczam, może mnie oczyścić i uwolnić od samego egoizmu. Cierpienie przyjęte może mnie uzdrowić i sprawi, że bardziej niż dotąd będę wrażliwy na potrzebujących. Tylko wtedy, gdy pozwolę przybić się do krzyża moich ograniczeń, codziennych obowiązków, prób i niesprawiedliwego traktowania, odnowię w sobie źródło pocieszenia, którego świat dać nie może. Któryś za nas cierpiał rany, Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami. Stacja 12. Jezus umiera na krzyżu. Kłaniamy Ci się, Panie Jezu Chryste, i błogosławimy Tobie, żeś przez krzyż i mękę swoją świat odkupić raczył. Na krzyżu narodził się nowy świat. Ciemności grzechu, rozpaczy i smutku zostały rozproszone światłem Jezusa Chrystusa, który do końca nas umiłował. Na krzyżu narodził się nowy człowiek w każdym z nas. Jezus na krzyżu przywrócił nam wewnętrzne piękno. Dlatego nie powinno już być w naszym życiu miejsca na brzydotę grzechu, na pokusy, by znowu bezdusznie zdradzić ukrzyżowanego Pana.
Panie Jezu, pragnę z Twoją pomocą odkrywać paradoks krzyża, paradoks prawdy, że w pokornym przyjęciu niesprawiedliwego cierpienia rodzi się siła będąca zwiastunem nadziei. Oby Twój krzyż, Panie, codziennie stawał się dla mnie bramą zbawienia. Któryś za nas cierpiał rany, Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami. Stacja 13. Jezus zdjęty z krzyża i złożony w ręce Matki. Kłaniamy Ci się, Panie Jezu Chryste, i błogosławimy Tobie, żeś przez krzyż i mękę swoją świat odkupić raczył. Oto ziarno zostało wrzucone w ziemię i przyniosło owoc obfity. Zbawienie dla wszystkich ludzi. Godzina śmierci Jezusa jest jednocześnie godziną życia. Odtąd Maryja będzie przekazywać Jezusa w darze każdemu człowiekowi. Życie Maryi jest dla nas przykładem, jak mamy pielgrzymować z wiarą w naszym życiu. Jest wzorem naszego trwania przy Bogu aż po krzyż. Popatrzmy na drogę wiary Matki Boga. Już moment zwiastowania był dla Maryi próbą wiary. Ona umiała zgodzić się, że Bóg jest większy od jej niepewności i duchowych rozterek. Powiedziała Bogu tak. Zgoda wymagała od niej ciągle nowych ofiar i zapominania o sobie. W czasie ofiarowania Jezusa w świątyni słyszała proroctwo Symeona. A twoją duszę miecz przeniknie, aby na jaw wyszły zamysły serc wielu. Bóg nie oszczędził jej bolesnych doświadczeń. Prośmy Maryję, by wspomagała nas w godzinach naszych prób. Któryś za nas cierpiał rany, Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami. Stacja 14. Jezus złożony do grobu. Kłaniamy Ci się, Panie Jezu Chryste, i błogosławimy Tobie, żeś przez krzyż i mękę swoją świat odkupić raczył. Grób Jezusa wypełniony jest nadzieją, bo to ziarno wrzucone w niewdzięczną i jałową ziemię przyniesie owoc stokrotny.
Owoc zmartwychwstania. Panie Jezu, Twój Ojciec nie pozwolił, byś pozostał w grobie. Dlatego wskrzesił Cię mocą swojej miłości. Przez chrzest zostaliśmy zanurzeni w mającą moc odkupienia śmierć Pana, by razem z Nim zmartwychwstać. Jeżeli umarliśmy razem z Chrystusem, wierzymy, że z Nim również żyć będziemy. Nie chodzi tu jedynie o chwilę naszej naturalnej śmierci, moment przejścia z tego świata do wieczności. Jezus zaprasza nas, byśmy codziennie zmartwychwstali ze śmierci do życia, z egoizmu do czynienia ze swego życia daru dla innych w postawie służby. Któryś za nas cierpiał rany. Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami. Dziękuję tym wszystkim, którzy zechcieli przejść razem ze mną te 14 stacji. Ta 14. stacja, czyli złożenie Pana Jezusa do grobu, to dobrze wiemy, że to nie jest ostatnia stacja, bo za nią jest 15., będąca jednocześnie pierwszą stacją światła, czyli zmartwychwstanie. I tych stacji później jest bardzo wiele, bo wiele jest tych stacji również w naszym życiu, kiedy idziemy z Jezusem przez różne doświadczenia, trudne doświadczenia naszego życia. W mojej krótkiej refleksji na Wielki Post mówiłem o tym, że patrząc na krzyż, w symbolice krzyża, patrząc na pionowe i poziome ramię, widzimy symbolikę naszego życia i celu naszej ziemskiej życiowej drogi, bo ta belka pozioma oznacza właśnie nasze życie, to życie ziemskie, ból, cierpienie, różne trudności. Ale belka pionowa wskazuje nam na niebo, wskazuje nam na cel naszej ziemskiej pielgrzymki. Jezus zmartwychwstał. Wskazuje nam na niebo, na wieczność i osiągnięcia zbawienia, szczęścia wiecznego właśnie, czyli dotarcia do tego celu naszej ziemskiej pielgrzymki. Tego wszystkim wam życzę, tego życzę również sobie, abyśmy osiągnęli kiedyś wieczność, abyśmy osiągnęli kiedyś wieczne zbawienie. Wszystkiego dobrego i radosnych świąt Zmartwychwstania Pańskiego.